Cześć, siemanko, moi drodzy, ja jestem Geon! I wiecie, co ja tu mam? Wiecie, moi drodzy? Właśnie go! Właśnie tego oto kaktusika, który dropnął mi dopiero 10 minut temu. Właśnie z mega boksika. Nie mówię, znaczy z big boxika tak praktycznie, nie z mega boxa, ale moi drodzy, czy wy widzicie, co to jest? Jakie miałem szczęście, ale no nie mogę, teraz w ogóle mnie zatkało aż z wrażenia, że dopiero co go dropnąłem i mam na nim trzecią rangę. Ale moi drodzy, jeżeli wy właśnie oglądacie ten oto odcinek i wam się spodoba, to proszę zostawcie subskrypcję, bo seria Crystal Ops, która jest na kanale Geon Plus, będzie toczyła się i wyłącznie do końca świąt, czyli do 31 grudnia. A ja zapraszam Państwa do oglądania. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś moich dwóch kanałów Geon Games i Geon Plus, to proszę zrób to teraz, bo oczywiście jeżeli to dokładnie teraz zrobisz, to ja będę szczęśliwy. Ten kanał bynajmniej musi mieć 20 subskrypcji właśnie do Wigilii. Mam nadzieję, że to moi widzowie dla mnie zrobią, ale no myślę, że nie zostawiliście łapki w górę i dlatego mi się tak źle poszło, ale moi widzowie i tak są dobrzy. Teraz pewnie zostawicie, bo każdy widz jest dla mnie mega, ale to mega ważny, więc daję wam teraz na to 3 sekundy. 1, 2, 3. Myślę, że już zostawiłeś, a ja idę po skrzyneczkę z przyjacielem Degarem, który właśnie jest obok nas. I niedługo będą też live'y z Among Us, więc proszę, naprawdę zróbcie dla mnie to, co przed chwilą mówiłem. Wbijcie dla mnie te 20 subskrypcji do końca świąt, żebym był zadowolony. No bo, moi drodzy, w końcu ja dla was tyle robię, a wy dla mnie też wiele robicie. No to ja teraz będę robił dla was więcej, a wy moglibyście zostawić dla mnie tą subskrypcję czy coś. Bo wy myślicie, po co tobie są te subskrypcje, skoro nagrywasz takie fajne odcinki, ale nie, bo w końcu co to za kanał bez subskrypcji? Ale ja oczywiście polecam kanał Jezu Chryste, polecam kanał Domik Plus i Domik Games, właśnie dlatego, że on z nimi będzie też miał live jakieś fajne, więc myślę, że wam się też spodobają. A ja zająłem czwarte miejsce, no przepraszam bardzo, nie dałem rady, po prostu gracze byli za dobrzy. Ale serdecznie dziękuję właśnie temu oto graczu, że poświęcił dla mnie tą chwilę czasu. No i ogólnie No i ogólnie, co mogę powiedzieć? My jeszcze dzisiaj na kanale Geon Games właśnie ten odcinek wejdzie i wejdzie też odcinek z Among Us i może o 19 wieczorem wejdzie też może odcinek, jak gram z Domikiem w Brawl Stars albo Among Us, nie wiem, zresztą to wy zadecydujcie. Ja tutaj staram się zrobić tego bula. Robimy jakieś headshoty. Staramy się, ale on nas może załatwić. Ma nas na parę strzałów. Ale to ja go załatwiłem jednym hitem, bo jak widzicie, Geon jest najpotężniejszym youtuberem, jakiego świat zna. Może nie mam najwięcej subskrypcji, ale to chyba nie oznacza, że nie mogę nagrywać mega, ale to mega fajnych odcinków. Więc ja teraz zapraszam właśnie was do oglądania, żebyście zostawili jakiś sobie ślad na tym kanale. No bo proszę, zróbcie to dla mnie. Ja myślę, że po prostu, no, nagrywam dla was tyle odcinków. Dla mnie to trochę sprawia, no, trud to jest trochę dla mnie. No bo wiecie, jak ja mam to komentować i tak dalej. Wy tylko oglądacie i subskrybujecie, dajecie lajki, no to moglibyście w końcu dać mi te 20 subskrypcji pod koniec świąt, żebym był szczęśliwy, a ja wtedy dla was będę mógł robić codziennie live'y o 19:19 albo o 19:20, bo w końcu tylko wieczorem mam wolne. Jezu Chryste, wiecznie mi się to włącza. A ja, no wiecie, mam teraz więcej roboty, bo święta się szykują i niedługo vlogi też będę może jakieś robił, ale nie obiecuję. No i ja teraz pójdę sobie szybko to zabrać. Dziękuję. No i załatwię wszystko za mnie. Poszłem tylko po skrzyneczkę. No. I mamy 9 puszek. Za chwilę będzie piąta ranga na Spike'u. Więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to proszę cię o zasubskrybowanie. Wiem, że powtarzam to już któryś raz, ale dla mnie, ale naprawdę dla mnie to jest naprawdę ważne. Proszę, zróbcie to dla mnie. No i na kanale Geon Plus, jak wcześniej mówiłem, do końca świąt właśnie będą odcinki z Crystal Ops, bo potem nie będę mógł dalej tego ciągnąć, nie mogę robić tylu rzeczy dla was, ale nagrywałem i nagrywałem, więc tak w sumie no dużo się ponagrywałem i mam nadzieję, że wy to docenicie w końcu i zasubskrybujecie dla mnie, bo ja oczywiście lubię subskrypcje, lubię lajki, lubię moich widzów. Cyk, pięknie tutaj im rzucam, proszę, chodźcie.
O nie. Miałem laga zasranego, no i dlatego pewnie. Ja już wychodzę. No. Więc trochę sobie tych puszaczek wbiłem. Z czego naprawdę jestem zadowolony. No bo mało mi brakuje do 8-bitowca, którego odblokuję może na którymś odcineczku, ale to już zależy od was, bo to wy tak naprawdę musicie to dla mnie zrobić. Ja zrobię dla was, a wy zrobicie dla mnie. Wy musicie subskrybować, ja nagrywać odcinki i niedługo na pewno będzie zdjęcie z Cheddarem. Z Cheddarem, którego znacie. Z Cheddarem XD, bo może niedługo sobie zrobię z nim live'a, a z tego co wiecie, on od ponad 2 miesięcy nie nagrywa. Ja znam tą przyczynę, dlatego na którymś odcinku wyjaśnię zniknięcie tajemniczego youtubera Cheddara XD, którego jego koledzy mogą go znać.
Back on the grind.
Jakiś ten gościu to jest trochę taki, no, nienormalny. Więc gram po raz kolejny, ostatni raz na duo. No i moi drodzy, tak ogólnie, to nie wiem, co mam powiedzieć, no bo...
I could do this if I wanted to.
A, teraz sobie Edgarem zagram. No i ogólnie ja lubię nim grać, to jest fajna postać. No i gorsze jest to, że bije nadal na blisko. No, mam to. Tamten Karl ucieka, więc ja się nie muszę o nic martwić. Ja tutaj załatwiam Tika po kolei. No. Pięknie, zarąbiście, załatwiłem Tika. Jeszcze tylko 3 drużyny zostały. No i według mnie my to za chwilę wygrywamy. No i jak widzicie, została tylko ta jedna zapchlona drużyna, którą ja za chwilę załatwię. No i jak widzicie, Geon zawsze wygrywa. Bo co to byłby za Geon, który by wiecznie przegrywał? No. A ja w tym momencie dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Myślę, jeżeli wam się spodobał, to zostawcie jakiś ślad na tym kanale. Dziękuję za obejrzenie. Dzisiaj jeszcze wleci odcinek z Among Us. I pa. Życzę miłych świąt.